Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym teście zza kierownicy samochodu, który na polskim rynku myślę, że powinien być bardzo interesującą i bardzo ważną pozycją. Tak się akurat złożyło, za co serdecznie dziękuję Renault Polska, że udało mi się do tego samochodu uzyskać dostęp naprawdę szybko, ponieważ znajduje się za kierownicą nowej Daci Sandero. Nie będzie dzisiaj luksusów, ale nie o to w tym samochodzie chodzi. Od razu ustalmy fakty, żeby było jasne. Znajduje się za kierownicą samochodu wyposażonego pod korek, jak to na Dacie oczywiście może być, jak na warunki rumuńskiej marki może być, ale dzięki temu zaprezentuję Wam, co ten samochód ma dokładnie do zaoferowania i ile to kosztuje. Ten egzemplarz kosztuje 61 450 zł. Wyposażony pod korek. Zapraszam. A więc nowa Dacia Sandero, trzecia generacja tak naprawdę tego modelu. Stylistycznie może ten samochód nie zmienił się w jakimś drastycznym stopniu. Myślę, że jest to rozwinięcie kształtów i tego, co mieliśmy w poprzedniej generacji, ale według mnie wygląda to lepiej. Ten samochód wydoroślał, zwłaszcza od frontu, gdzie teraz mamy LEDowe światła do jazdy dziennej. Wcześniej oczywiście po liftingu też te LEDy mieliśmy, ale tutaj one wyglądają zupełnie inaczej. Są wystylizowane w kształcie takiej litery Y. Co więcej, w tym egzemplarzu mamy również LEDowe światła mijania. Pamiętajmy, że cały czas mówimy o samochodzie obracającym się wokół stwierdzenia budżetowy. W tym przypadku aluminiowe felgi, bo tak jak wspomniałem, tutaj mamy do czynienia z egzemplarzem wyposażonym pod korek, wersja Comfort, z topowym układem napędowym, ale o tym powiem za chwilę, o układzie napędowym i to, co ten samochód napędza. Motyw stylistyczny powtarzający się również w tylnych lampach. Muszę powiedzieć, że ten samochód wygląda naprawdę nieźle. Nie są to jakieś skomplikowane kształty. Nie wiem, czy zauważyliście, ale ten samochód jest również, ten egzemplarz wyposażony w bezkluczykowy dostęp do samochodu. Tak wygląda bagażnik z taką niezbyt schludnie, powiedzmy, wyglądającą, czy niezbyt schludnie wyglądającym wykończeniem. Pod tą matą natomiast znajduje się nie koło zapasowe, a butla z gazem. Tak, bo to jest wersja z gazem, ale o tym, tak jak wspomniałem, nieco później. Zamykanie bagażnika, no średnio wygodne, ale mój Boże. Kształty tego samochodu nie są jakieś bardzo skomplikowane. O właśnie, i samochód już się zamknął. Co było słychać, to auto potrafi wydawać z siebie dosyć takie dziwne dźwięki. Taki trochę nosorożec. No cóż, plus jest taki, że to bezkluczykowe otwieranie i zamykanie samochodu wygląda w ten sposób, że my jak już podejdziemy do samochodu, to on się otworzy. Widzicie? Cały czas mówimy o samochodzie za przyzwoite pieniądze. Miejsce z tyłu. Ja już to wcześniej ćwiczyłem i krótko mówiąc, fotel oczywiście przedni ustawiony pod moje wymiary. Ja mam 1,86 m i co? I mieszczę się. Stopy mi się mieszczą, mam nawet troszkę miejsca. Kolana już lądują w oparciu przedniego fotela, ale nie jest źle. Nad głową jeszcze mam troszeczkę miejsca, niewiele, ale jest. Nie ma tutaj oczywiście wyprowadzonych otworów wentylacyjnych na tył. Natomiast zobaczcie, jak ten samochód wygląda w części przedniej. I do tej części właśnie zmierzamy, bo tam ten samochód zmienił się tak naprawdę najbardziej. Pokażę Wam, jak to wygląda, co to auto ma do zaoferowania, bo o właśnie, to jest dżingiel powitalny, który doskonale znamy z samochodów Renault. Tak się akurat złożyło, że mamy do czynienia z samochodem, który ma wyposażenie kompletne, więc mogę Wam pokazać, co nowe Sandero ma do zaoferowania. Wspomniałem, że mamy tutaj butlę z gazem. Napęd pomiędzy benzyną a gazem przełączamy tym przyciskiem po lewej stronie. Natomiast pierwsze, o czym chciałbym wspomnieć, to użyte materiały do wykończenia tego wnętrza. Bo nadal mówimy o samochodzie, który na rynku nie tylko polskim ma być motywowany poprzez cenę, więc no myślę, że nikt nie spodziewa się tutaj znakomitej i powalającej jakości materiałów. Natomiast te materiały są oczywiście twarde, pomijając Ten materiał, który jest, no nie jest to plastik, jest to po prostu wyłożenie jakimś bardziej miękkim materiałem. Ten materiał również jest powielony na boczkach drzwiowych. Materiały generalnie są twarde, natomiast nie sprawiają one wrażenia absolutnej taniości, to po pierwsze, więc to jest duży plus. A po drugie, ich spasowanie jest absolutnie genialne, a to oznacza, że w czasie jazdy, niezależnie czy drogami dobrej jakości, drogami słabej jakości, nic tutaj nie trzeszczy, nie puka, nie wydaje niepożądanych dźwięków. Fantastycznie. Co mamy w tym egzemplarzu? Mamy cztery elektryczne szyby, mamy elektrycznie ustawiane lusterka, przełącznik pomiędzy benzyną a gazem. Wspominałem, czteroramienna kierownica, z której to obsługujemy tempomat. Z prawego jej ramienia obsługujemy komputer pokładowy, który jest monochromatyczny, ale wyświetla wszystkie najbardziej potrzebne informacje. Oczywiście zegary są czytelne, zwykłe, analogowe. Reflektory LEDowe, reflektory mijania, światła mijania, tak jak wspomniałem. W części centralnej mamy odłączenie systemu start-stop, mamy tryb Eco, który oczywiście pozwala w teorii przynajmniej zaoszczędzić jeszcze więcej paliwa. Mamy panel jednostrefowej, co prawda, oczywiście no nie spodziewajmy się tutaj cudów, ale automatycznej klimatyzacji, podgrzewanie tylnej, podgrzewanie przedniej szyby, wpięcie tutaj USB, tu jeszcze takie gniazdo. Mamy system multimedialny MediaNav, który, owszem, niektórzy powiedzą, że wygląda troszeczkę jak tablet z Biedronki, natomiast muszę uczciwie powiedzieć, że nie razi mnie to, nie denerwuje mnie sposób ulokowania tego systemu w tym wnętrzu. Poza tym system sam w sobie jest relatywnie prosty, oferuje to, co oferować powinien, ekran działa szybko, responsywnie, ma nawet nawigację satelitarną i teraz, uwaga, ma interfejsy Apple CarPlay i Android Auto bezprzewodowe. Bezprzewodowe. Rozumiecie? W samochodzie budżetowym. Co więcej, mamy również fabryczny uchwyt na smartfona, który jest, no zobaczcie, przymocowany też do części tego centralnego wyświetlacza.
Bardzo wygodne rozwiązanie, co więcej, z dedykowanym portem USB do ładowania tegoż telefonu. Mam wrażenie, że to wnętrze nowej Daci Sandero zostało zaprojektowane nie przez człowieka totalnie oderwanego od rzeczywistości i nierozumiejącego życia statystycznego zwykłego mieszkańca, którego będzie potencjalnie stać na ten samochód. Mam wrażenie, że to wnętrze zostało zaprojektowane przez osobę, która doskonale rozumie potrzeby i wymagania ludzi, którzy ten samochód kupować będą. Co więcej, w tym aucie nie brakuje jakichś tacek. One oczywiście nie są wykończone w jakiś wykwintny, wyrafinowany sposób, ale tu mamy tackę, mamy oczywiście schowek przed pasażerem. Mamy mały podłokietnik, oczywiście przymocowany do fotela kierowcy. Tutaj mamy również małą tackę, mamy miejsce na kubki. Niczego tutaj tak naprawdę nie brakuje, muszę przyznać. No cóż, myślę, że najważniejsze rzeczy powiedziałem. A propos jeszcze powiem, wspomnę odnośnie fotela. Fotele same w sobie są naprawdę wygodne. Zrobiłem jak zwykle trasę liczącą około 400 km i nie wysiadłem z nowego Sandero specjalnie zmęczony. Moje plecy również nie były specjalnie zmęczone. Oczywiście za regulację wysokości fotela dla kierowcy trzeba dopłacić, bo nadal mówimy o samochodzie no budżetowym. Nadal o samochodzie budżetowym, chociaż cena w stosunku do poprzednika nieco wzrosła, średnio o około 8000 zł w wyższych wersjach wyposażenia. Ale też tutaj tego wyposażenia mamy więcej. Nieważne, wracając, to znaczy ważne, ale wracając do fotela. Do regulacji wysokości oczywiście musimy dopłacić. Jedna, jedyna rzecz, która w tym fotelu mnie denerwuje, tak naprawdę. On jest wygodny, zagłówki są wygodne, całkiem zresztą fikuśnie wystylizowane. Natomiast brakuje mi regulacji przedniej części tego fotela. Ja lubię tak zwaną pozycję kołyskową, chętnie bym sobie tą przednią część nieco podniósł i dzięki temu byłoby mi tutaj zdecydowanie wygodniej. Tego zrobić się nie da, ale mój Boże, nie będę obrzucał tutaj czy zrzucał winy na ten samochód. Jest naprawdę w porządku. Nie przedłużając, zaproszę Was do krótkiej przejażdżki.
Jeszcze wspominając o wyposażeniu, jakie mamy w tym konkretnym egzemplarzu, mamy na przykład asystenta martwych pól samochodu, mamy radar chroniący kierowcę tak naprawdę przed wjechaniem komuś w bagażnik, czyli asystenta awaryjnego hamowania. Muszę przyznać, że to, co zresztą tutaj też widać, wygląda naprawdę przyzwoicie. Naprawdę przyzwoicie. Natomiast przechodząc do jazdy, co my tutaj mamy? Wybaczcie chodzący nawiew, ale jest -2. Nadal utrzymują się warunki zimowe, więc musi tutaj jakieś grzanie chodzić po prostu. Natomiast przechodząc do jazdy, wspomniałem, że mamy w bagażniku ulokowaną butlę z gazem, która notabene mieści 40 litrów tego gazu. I mamy również 50-litrowy zbiornik paliwa. Generalnie ja pod maską mam zamontowane topowe rozwiązanie napędowe, jak na Dacia Sandero przystało, bo nie oszukujmy się, to ma być samochód zabezpieczający podstawowe wymagania w stosunku do samochodu, ale nadal operujemy wokół pojęcia samochodu nowego. W związku z czym ja pod maską mam trzycylindrowy, jednolitrowy silnik turbo TCE według nomenklatury Renault. Dane techniczne producenta podają, że ten silnik ma 90 koni, bo on w takiej wersji również występuje bez gazu. 90 koni i 160 Nm. Natomiast w przypadku wersji z gazem ten silnik ma równe 100 koni i 170 Nm. Muszę Wam powiedzieć, że taka dynamika, oczywiście słychać to, że silnik ma charakterystykę nieparzystą, to znaczy pracują tutaj jednak trzy cylindry. To słychać, natomiast nie jest to w żaden sposób natarczywe, nachalne. Poza tym taka moc i taki moment obrotowy do miasta zdecydowanie wystarczają. Swobodnie można tym samochodem jeździć, przyspieszać, nie jakoś Bóg wie, nie wiadomo jak dynamicznie, ale zdecydowanie sprawnie. W trasie ten samochód również nawet daje sobie radę, ale przy wyższych prędkościach robi się już delikatny problem, mówiąc typowo o dynamice.
Natomiast biorąc pod uwagę, że mamy tutaj i benzynę 50 litrów i 40-litrowy zbiornik gazu, to muszę Wam powiedzieć, że zasięg na poziomie 1000 km nie jest tutaj problemem. Nie jest tutaj problemem. Przykładowo zużycie gazu z trasy, która liczyła głównie drogi ekspresowe, to było 9 litrów. A pamiętajmy, że gaz nadal, porównując cenę do benzyny czy do ropy, jest bezkonkurencyjny. Co oprócz tego? Oprócz tego, no nie oszukujmy się, nie jest to samochód, który będzie gwarantował w jakikolwiek sposób wrażenia z dynamicznego prowadzenia. Bo to nie jest tak pomyślane auto i nie jest pomyślane dla takich osób. Tak jak wspomniałem, Sandero czy ogólnie marka Dacia ma tak naprawdę zabezpieczać potrzeby osób, które naprawdę chcą sobie kupić nowy samochód z salonu i chcą dostać jak najwięcej za cenę, za pieniądze, jakie w tym salonie zostawią. W związku z czym układ kierowniczy pracuje komfortowo jak najbardziej, natomiast daje no dosyć mizerne czucie tego, co robią przednie koła. Warto zwrócić również uwagę na to, że samochód jest podatny na mocne podmuchy wiatru. W dzień, kiedy odebrałem to auto, był bardzo mocny wiatr i powiem Wam, że jazda po drodze ekspresowej, no, była pewnego rodzaju wyzwaniem, więc warto na to zwrócić uwagę. Zawieszenie. Zawieszenie jest tutaj bardzo pozytywnym zaskoczeniem, ponieważ oczywiście ono jest ustawione typowo na komfort resorowania, natomiast to nie jest tak, że ja absolutnie jestem odizolowany od podłoża. Ja mam jakąś informację, po czym ja jadę, więc to jest naprawdę przyjemne. Skrzynia biegów, plus oczywiście za to, że jest sześciobiegowa, oczywiście manualna, ona robi dokładnie to, do czego została stworzona i nie ma co od niej wymagać Bóg wie czego. W sensie takim, że nie jest to skrzynia wybitnie precyzyjna, to raz. Drogi prowadzenia pomiędzy poszczególnymi biegami nie są specjalnie krótkie. Natomiast nie zdarzyło mi się, żeby ona się pomyliła, wbiła nie ten bieg, który ja chciałem, albo żeby haczyła. Dlatego mówię, że została, czy funkcjonuje dokładnie w taki sposób, w jaki została pomyślana i do czego została stworzona. Więc również zdecydowany plus.
Reasumując, muszę przyznać, że trzecia generacja Dacia Sandero to jest ogromny skok tak naprawdę w stosunku do poprzednika. I mam takie przemyślenie. Poprzednia generacja, ja również byłem w gronie osób, które oczywiście za wszelką cenę argumentowały i broniły tego samochodu, ponieważ on był w miarę przyzwoicie wyposażony. To znaczy, poprzednia generacja miała na pokładzie to, czego można było od takiego samochodu wymagać. Miała klimatyzację, miała jakieś podstawowe multimedia. Natomiast ona nie robiła szczególnie wielce pozytywnego wrażenia. Mam na myśli to, że oferowała potencjalnemu kupcowi jakąś podstawę wyposażenia i fakt, świadomość, że jednak kupujemy nowy samochód. Argumentowaliśmy naprawdę parszywą jakość plastików w środku, umówmy się, drzwi wykonane jakby z tektury, można by było powiedzieć, bo tutaj już te drzwi, to wykonanie wcale nie sprawia takiego wrażenia. Tutaj jest naprawdę relatywnie porządnie. Argumentowaliśmy to wszystko w przypadku drugiej generacji ceną, bo ten samochód był po prostu śmiesznie tani w stosunku do konkurencji i ogólnie jak na przykład polskie warunki przystało. Ale jak wsiadłem i pojeździłem kilka dni nowym Sandero, to muszę uczciwie przyznać, że ten samochód tak naprawdę uświadomił mi, jak słaby był poprzednik. Bo w nowym Sandero to auto nadal kosztuje przyzwoite pieniądze. Jasne, zaczyna się od 40 900 zł, natomiast to jest wersja, w której dostajemy kierownicę, fotel i 4 koła. Więc to jest wersja, którą, nie wiem, może będą kupować ludzie poruszający się po lesie, koła łowieckie, nie mam zielonego pojęcia. W każdym razie za 50 tysięcy, albo nawet taka wersja jak ten samochód, którym jedziemy, wyposażona pod korek, za około 60-61 tysięcy złotych, tutaj naprawdę nie ma się czego wstydzić. W tym samochodzie jest przyjemnie, nie czuć taniości, nie czuć tego, że tutaj była nadal jednak walka o złotówki, o to, żeby ten samochód był relatywnie tani w zakupie i relatywnie tani w produkcji. Ale tego tutaj nie czuć. Wyposażenie jest więcej niż przyzwoite. Więcej niż przyzwoite. Poza tym to auto jest bardzo inteligentnie pomyślane.
Jest naprawdę dopracowany. Głupi detal, ale podświetlenie tablicy rejestracyjnej jest LEDowe. I myślę, że to jest słuszne podsumowanie tego testu. Naprawdę znakomity samochód. Jedno z większych, jedno z lepszych zaskoczeń, jakie ostatnio przeżyłem, testując nowe auta. Zdecydowanie polecam, zdecydowanie rekomenduję. A jest jeszcze wersja Stepway, która oprócz tego, że różni się delikatnie stylistyką, to też jest nieco podwyższona. Ona będzie kosztować nieco więcej, ale to też nie będzie jakaś ogromna i straszna różnica. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Link do pełnego testu. Nie wiem, jak szybko wyjdzie ten film do sieci, ponieważ z racji tego, że tak naprawdę jestem jedną z pierwszych osób w Polsce, która dostała tak naprawdę ten samochód do testu, chciałbym Wam opublikować i pokazać to auto jak najszybciej. Natomiast link do pełnego testu tak czy tak znajdzie się w opisie do tego filmu i tam serdecznie Was zapraszam, bo będzie oczywiście tabela z danymi technicznymi, będzie sesja zdjęciowa auta i jeszcze jakieś moje przemyślenia w postaci tekstu. Dziękuję Wam i do zobaczenia następnym razem. Hej!